Niam, niam, niam.
Ty chlebka kawałek daj mu.
Ja miękkiego. Tam? Daj do buzi. Do buzi.
Skaka nie chce się odczepić i za szybko wraca. Też miałam z nią problem.
Musisz na podłodze?
Trzeba się jej pozbyć na dłużej.
No, do buzi, kochanie. Am, am. Ale dobry chlebek z masełkiem, tak? Niam, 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 niam. Do buzi.
Chciałbym wyjaśnić, że to nie jest cała miska moja. <clears throat> Jakby co.
No jasne.
No tak, no nie zostawisz pół.
Tak?
Tak.
Dziwne, nie było takiej mowy. Nałożyłeś sobie wszystko i teraz będziesz jeść. No się nie zapytałeś, czy jestem głodna. O, tak wygląda świniaczek, prosiaczek.
Daj, bo ja mam mało. Daj! Daj, bo ja mam mało! Dawaj to! Dawaj, grubasie! Dawaj to! Dawaj to! Dawaj to!
Nie dawaj tacie, zjedz sam, kochanie. Zjedz sam.
Sam zjadłeś? Niam, niam.
O, teraz możesz wziąć.
Do buzi, dobrze, dobrze. Takie mi też pogryzione? Dawaj! Antek, chcesz ziele angielskie? Pyszne.
A, tu nic tak nie widać.
Jeszcze chlebka? To od mamusi jest chlebek. Nie mogę tego.
Daj dziecku chlebek. Nie żałuj mu. Pójdź sobie dokroisz. Możesz mu skórkę obedrzeć teraz. Ale nie obgryzaj mu nic, to jest dla niego skórka. Już prosiłam cię, żeby wziął mu skórkę.
Skórkę mu dasz? Masz.
Straszny jesteś. Urwij dziecku skórkę, proszę.
No tak, przecież je coś. Jakbyś mógł się nie wycierać o narożniku, to super.
No to po co mu dajesz tyle masła?
Trzeba karmić, żeby dziecko rosło. Moje malutkie śliczności. Najadła się moja świnka.
A podrosła moja kruszynka? No to zaraz sprawdzimy. Misiu, chodź dziecko zmierzyć. Misiu? Misiu? Misiu?
Do buzi, Antek, do buzi.
Jak cię potrzeba.
Tak, brawo! Pięknie jesz. Do buzi, kochanie, chlebek.
Przecież dziecko nie jest zmierzone.
Skórkę masz? Antosio?
Podrosła, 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 podrosła. Misiu! Oj!
Zobaczymy wyciąg buzię, będzie zaraz.
Zostaw go.
No zobacz, jak to wygląda. Destruction. King of Destruction.
A mnie to nie zmierzymy?
Misio?
Znaczy co, wcale nie urosła?
Antoś? A pokaż mamusi, jak wstajesz ładnie. Ślicznie, brawo!
Brawo!
Tak, kochanie moje. Ty zdolniachu, mamusi.
Cała gębusia pełna, tak. Pozwolisz na to sobie.